Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony AdiIce, a to jest filmik informujący was o dzisiejszym live'ie, który odbędzie się, jak sami widzicie, na załączonym obrazku o godzinie piętnastej, trzynastego lutego dwa tysiące czternastego roku. No, co będzie? Pewnie zapytacie się, dlaczego mamy przyjść na live'a, co będzie w nim takiego ciekawego? A otóż będzie coś dużo ciekawych rzeczy. Pierwszą takim motywem przewodnim będzie Counter-Strike Global Offensive, ale to nie właściwie to powinno was zachęcić do przybycia na dzisiejszy live. Na dzisiejszym live będziemy sobie grać w pewną ciekawą grę, do której link możecie znaleźć w podpisie. Może wam już powiem, jest to Royal Quest i w tej grze będziecie mogli spotkać się z Atorem.
Siemanko, o ile uda mi się uciec przed króliczą hordą, która ostatnio wszędzie za mną łazi i minusuje co się tylko da. I zapraszam króliczą hordę na live'a, żebyśmy mogli sobie porozmawiać merytorycznie o pani Baniku, albowiem ją zapraszałem i nic z tego nie wyszło. Spotkałem się tylko z bluzgami.
Dokładnie, także będziemy liczyli na waszą e, kooperację wraz z nami na czacie oraz pod komentarzami, właściwie pod filmem w komentarzach. Ale to nie koniec gości specjalnych, gdyż będzie prawdopodobnie dzisiaj jeszcze Kamyk,
Siemanko.
Dulczasty,
Kit, kit, kit.
nasz, że tak powiem, znajomy, dobry znajomy, który ma fajnego T S A, for you t s kropka p l, mianowicie Patryk,
Cześć.
oraz mój znajomy Hubert, który będzie grał ze mną w C S A.
Witam.
No, także chyba tyle ode mnie i do zobaczenia na live. Mam nadzieję, że licznie przyjdziecie, żeby podyskutować na temat ciekawego tematu, którym jest drama na YouTube. Z Bunny Q. Z Bunny Q oczywiście. Tak. Także tyle ode mnie, trzymajcie się, miłego dnia wam życzę i zapraszam serdecznie na live. Pa!
Pa, pa! No i teraz było super.